Serdecznie na kanale Iwi Tarot osoby spod znaku Wodnika. Witajcie kochani, Iwi się kłania, cześć. To czytanko jest dla Was na czas od siedemnastego do dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. No dobrze, zaczynamy od energii głównej dla Was. Patrzmy, co tutaj wychodzi. Mm, Rydwan. No piękna karta, słuchajcie, ruszacie z miejsca, ruszacie z kopyta, nie mam pojęcia, o co chodzi. W każdym razie tutaj, jeżeli miałeś, miałaś ochotę gdzieś wyjechać wcześniej, nie było ku temu okazji, teraz już tak, teraz już przyjdą te możliwości. Czy chodzi tutaj o nową pracę, czy chodzi o wyjazdy służbowe, czy wyjazdy, w, no, prywatne wyjazdy z kimś albo samemu. W każdym razie coś rusza z kopyta, z miejsca i jest ku temu okazja. Zobaczymy, o co chodzi. Sobie dotasujemy karty. Dlaczego rydwan dla Ciebie wyszedł w wodniku w energii ogólnej? Mhm. Zobaczmy, o co chodzi. Mhm. No. <laughs> No proszę, światło zielone. Czekasz tylko na znak, by realizować coś. Czy to chodzi o nowy, o wyjazd, o wyjazd służbowy? No nie wiem, może być. Być może chodzi rzeczywiście, że czekasz, aż ktoś ci zaproponuje jakiś wyjazd, albo może chcesz się przeprowadzić, albo może chodzi o podróż poślubną. No zobaczymy jeszcze. No, <laughs> zabawa, czyli co? Wykorzystywanie środków, jakie masz do dyspozycji. Chcesz naprawdę ruszyć, ruszyć tyłek z miejsca. Zobaczmy jeszcze jedną kartę. I tu mamy kochanków. <laughs> Nic dodać, nic ująć. I mam wrażenie, że tutaj będziesz chciał z kimś wyjechać w wodniku, ze swoją drugą połówką, jeżeli jesteś w związku. I tutaj no, chcecie troszeczkę yy, przypomnieć sobie, jak to jest fajnie być tylko we dwoje, bez żadnych obowiązków. Może rzeczywiście chodzi o <clears throat> pośl- podróż poślubną. A może jedziecie razem kupić samochód, może kupić dom, może cokolwiek innego. W każdym razie coś razem planujecie, w tym macie możliwość zaplanować, o może tak powiem. Jeżeli jesteś samotną osobą, możesz, może gdzieś się wybierasz, możesz kogoś spotkać do związku, dlaczego nie? Zobaczmy teraz do mm, wpływy korzystne. Wpływy korzystne.
Królowa mieczy. Wręcz mi się nasuwa, że królowa mieczy zdejmuje maskę z twarzy i, hmm, i okazuje się, że to jest całkiem ciepła osoba. Wpływy korzystne. Lub będą tu podpisywane umowy. Równie dobrze może być w tej karcie król mieczy, czyli taki urzędnik. Tutaj jest urzędniczka pokazana. Mhm. Oddzielanie tego, co nie służy. Ym, no zobaczmy. Może to ty jesteś w tej energii. Odchodzisz od zranienia, od... Równie dobrze może być tak, że ty po prostu gdzieś wyjeżdżasz, jesteś po y, rozstaniu z kimś. No i takie odchamienie, tak? Obserwujesz sytuację, jakiś tutaj przez internet może sprawdzasz wolne miejsca gdzieś, gdzie mogłabyś się zatrzymać, czy mógłbyś się zatrzymać. No mamy króla buław. To jest ktoś, kto no mm, walczy szabelką, <laughs> lubi mieć swoje ostatnie słowo. Ale przy tej królowej y, mieczy i te, ta trójka mieczy ewidentnie wygląda to tak, jakby tutaj nastąpiło rozstanie i każdy idzie w swoją stronę. Mhm. No dobra, popatrzmy dalej. Co jest niekorzystnego w tym tygodniu? Czwórka, ten buław, przepraszam, niekorzystne. Czyli co? Ta karta ogólnie mówi, że co? Że tutaj się coś dzieje w domu, koło domu. Może jakaś impreza, być może przebudowa, przeprowadzka, remonty. Ale te działania nie są korzystne w tym tygodniu. Zobaczmy dlaczego. Dlaczego? A, odejście od tego, co nie służy. Yy, ponieważ cię to przeciąży. Ponieważ yy, masz za dużo na głowie, wodniku. Yy, tutaj przychodzi do ciebie propozycja, yy, ale no, nie jesteś w stanie podjąć żadnych kroków, ponieważ yy, za, czujesz się zmęczony czy zmęczona i te twoje ym, działania nie miałyby efektu takiego, jakby jakbyś w normalnym stanie y, je podejmował. Czyli takie, widzę, zaczekaj, zaczekaj z działaniem. Najpierw warto byłoby ten ciężar z pleców zdjąć, cokolwiek to nie jest. Zobaczcie, ostrzeżenie i znowu trójka mieczy.
No ktoś ewidentnie może cię zranić, coś się może wydać, coś, coś tutaj, hmm, ostrzeżenie, żebyś uważał. Uważał na kogoś, bo ktoś, albo sytuację, no nie wygląda sytuacja tak, jak tobie się wydaje. Ym, dlaczego trójka mieczy dla ciebie, wodniku? Hmm. No i co? No i wieża. Wieża mówi o końcu czegoś. Coś się wali, coś... Ym, pozorny spokój, pozorna zabawa, a tutaj trach. Coś tu się zadziewa. Ktoś kogoś zdradza, co spowoduje utratę, utratę drugiej osoby, rozwód i tak dalej, rozstania. Mm. Kurczę, no przykro mi bardzo, ale tak właśnie wychodzi. Zubożenie emocjonalne, być może też finansowe, bo tutaj są jakieś powiązania być może. Jaka jest niespodzianka? No, wodnik, wodniku, no jest, nie będziesz wiedział, co zrobić w sytuacji, w jakiej się znajdziesz. Dru, dwójka mieczy, hmm. Dwójka mieczy mówi o właśnie bez tej bezradności. Stoisz w miejscu, zastanawiasz się nad czymś. Dobra, sprawdźmy to. Mhm. Piątka buław. Sprawiedliwość. I co? I znowu dwójka mieczy. Zastanawiasz się, czy wziąć rozwód, rozstać się, czy jeszcze porozmawiać. A ta rozmowa nie będzie spokojna. Ale jaka jest niespodzianka? Co w tym jest takiego niespodziewanego? Dla mnie to jest takie rozmyte. Niespodzianka, że będziesz miał wybór? Hmm. Zobaczmy, dlaczego ta dwójka jeszcze raz wyszła. Szóstka kielichów. Ha. To jest, no już wiem dlaczego tak. Ponieważ dla ciebie ważne są chwile przeżyte z tą osobą, miłe chwile, być może macie razem dzieci. I zastanawiasz się, czy warto, czy warto jeszcze dać temu szansę, czy rozwieść się. Dlatego tutaj jeszcze, jeszcze mimo wszystko, że być może byłeś zdradzany, a może ty zdradzałeś, nie mam pojęcia. W każdym razie tutaj sobie musicie odwracać tę energię. No, Nie jesteś w stanie teraz podjąć żadnej decyzji. <laughs> Te sentymenty są silniejsze. Co w miłości? No w miłości dziewiątka buław. Dziewiątka buław mówi o... Jesteś zmęczony, wodniku, tymi sytuacjami, wszystkimi, które cię dobijały do tej pory. Być może chodzi rzeczywiście o rozwód, bynajmniej o rozstanie, o separację. Jesteś taki... No nie jesteś gotów jakby na nowy związek, tak bym powiedziała. No. No dosłownie, każda karta mówi, no tak, nie jesteś gotów na, no w siódemce kielichów y, mówi ta, no, siódemka kielichów mówi właśnie o tym, o tym, że nie jesteś gotów na podjęcie decyzji, ponieważ jesteś zmęczony, wykończony, znudzony sytuacją, w jakiej jesteś w tym momencie. Myślisz o, o tym, co cię dobijało. Być może rzeczywiście jesteś po rozstaniu i nie wiesz, co na tą chwilę zrobić. Co, o co chodzi w pracy. W pracy dziewiątka, nie, dziewiątka monet. Nie jesteś w stanie myśleć o pracy. Chcesz... Yy, Tu ta sama karta wyszła w energii głównej dziewiątka, czyli co? Chcesz odpocząć od pracy, od wszystkiego, wyjechać i, i zastanowić się nad tym, co masz właściwie zrobić w sytuacji, w jakiej się znajdujesz. Dlaczego dziewiątka monet? Zwycięstwo. Będzie to dobry ruch, żeby się ruszyć z tyłkiem dziś. Hmm. <laughs> Tutaj mamy cesarza i króla mm, mieczy. Albo chodzi o to, że masz wybór y, między dwoma mężczyznami. Y, król mieczy to jest no, urzędnik, który, który mm, no, właściwie kieruje się logiką, nie sercem i w zasadzie jest w stanie cię przegadać, zagadać i byle było tak, jak on chce. I cesarz. Cesarz jest przystojny, cesarz trzyma władzę w ręku, też silna postać. Albo ty uciekasz od tego. Uciekasz od tego mężczyzny, który chce z tobą podpisać, podpisać jakiś kon- kontrakt, ale nie jesteś gotów na ten ruch. Też tak może być. Jaka jest rada na tą sytuację od tarota?
Mm, diabeł. Hmm. Diabeł mówi o uzależnieniach, zobaczcie, mm, o złych przekonaniach, y, które niszczą twoje zdrowie, y, życie, y, a może też innych ludzi. Tutaj tarot mówi właściwie, mm, byś przyznał y, się może do tego, do tych swoich grzeszków, przyznał się przed sobą i wtedy wszystko pójdzie jakby pomyślnie. Takie odejście od... Albo osoba, która zdradza, która rani, powinna w ten sposób postąpić, żeby uratować jej związek na przykład, ponieważ jej na tym zależy. Zobaczmy, dlaczego diabeł. Hmm. Odpuścić tę sytuację, odpuścić komuś te grzeszki. Ewidentnie, jeżeli zależy ci na związku z tą osobą, odpuścić te grzeszki. Kurczę, no. Okej, co mają aniołki do powiedzenia na tą sytuację dla wodnika? Oczywiście to nie są ym, dla, dla wszystkich wodników taki przekaz, ponieważ to jest czytanie ogólne. O, no dobra, obróciła mi się karta polepszenie. Polepszenie, przeczytam Wam szybciutko. Polepszenie. Mm-hmm. Moment. Jest. Nadszedł dla Ciebie czas polepszenia i uzdrowienia. Emocje, które wystawiły Cię w ostatnim czasie na próbę, z czasem odejdą do przeszłości. Choć może być Ci trudno, to teraz sobie wyobrazić, czeka na Ciebie naprawdę radosna przyszłość. Teraz musisz jednak dać sobie czas na zregenerowanie sił. Dokładnie. Ta karta oznacza również, że Twoja reaktywacja jest niemal zakończona. Wyślij słowa wdzięczności niebiosom i zacznij planować kolejny ekscytujący etap swojego życia. Dobrze, kochani, to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że pomogłam. Do następnego razu. Trzymajcie się, pa!